Dzień dobry, jest sobota, a my już mamy meble tutaj z Ikei razem ze sprzętami. Kupiliśmy wszystkie sprzęty od razu, bo słyszeliśmy same pozytywne opinie na temat ich jakości, więc po co było nam szukać dalej. Więc mamy już meble, panowie przyjechali pół godziny przed czasem, więc my zaspane <laughs> dziewczyny w piżamach szybko się przebierały. Po prostu komedia. Yy, wszystko tutaj było na tak. Tutaj mamy protokół i policzyłyśmy wszystkie meble i te elementy, czy się zgadza i... No nie możemy się doliczyć, kurczę, to jest prawie osiemdziesiąt elementów i Piotrek będzie zły, ale no nie mogę się doliczyć, co ja na to poradzę, biedna. Ale z dziewczynami jeszcze raz będziemy, yy, będziemy sobie liczyć. I później jedziemy yy, do sklepu, jedziemy kupić zaproszenia na Oliwci urodziny i zrobić zakupy. Na pewno też coś zjemy na mieście, no bo wiecie, nasza kuchnia ogranicza się póki co do tego stolika, o tutaj. Tutaj jest mikrofala i czajnik, więc jedyne co, to mogę sobie kaweczkę wypić i zrobić płatki z mlekiem w mikrofali. Tak. Powoli się rozbudzam, kawka wypita, pranie wstawione, dziewczynki dostały zadanie i ściągnęły pranie z suszarki, tak więc jestem bardzo z nich dumna, one już są takie po prostu pomocnice, to są takie moje gosposie kochane. No i ja teraz, kochani, dla was montuję film z wczoraj. Bardzo długo szukałam muzyki odpowiedniej do tła, do scen, w których jestem dziarana, <laughs> mówiąc kolokwialnie. No i w końcu udało się, zaraz film będzie złożony, ja go wstawię, pranie wyjmiemy, ogarniemy trochę tu parę rzeczy i jedziemy do Leona spotkać się z moją przyjaciółką, wypić kawkę. Dziewczyny zjedzą sobie po naleśniczku właśnie takim w ramach, powiedzmy, drugiego śniadania, zrobimy zakupy, no i wrócę do domu. I chciałabym powiedzieć, że bardzo mnie boli ten tatuaż, znaczy teraz już troszkę mniej, ale noc i poranek naprawdę ta skóra jest ściągnięta, tutaj jest takie, to się sączy trochę, no nie jest to piękny widok, tak więc y, trzeba wytrzymać i podejrzewam, że to, że właśnie tak troszkę to boli, to jest kwestia tego, że to jest cieniutka skóra, no i to jest to miejsce na zgięciu, tak jak mówił Blue Magic. Dobra, wracam, słuchajcie, do składania filmu. Piękna pogoda, przepiękna. Wychodziłyśmy, było zimno, teraz jest ciepło, bluza zdjęta. Dziewczyny poszły pobiegać, Piotrek do nas dojechał, był rano w szkole. Zjedliśmy sobie wczesny obiad. Idziemy teraz na spacer. Jedzenie było bardzo średnie, ale herbata przepyszna, chociaż tyle dobrego.
Zobaczcie, jaki przystojniak bez brody. To wciąż ten sam mężczyzna.
Gdzie jest moja broda?
I teraz piszemy w komentarzach, czy Piotr wygląda lepiej z brodą,
Muszę pokazywać dowód w sklepie.
czy bez. No tak, muszę pokazać dowód. On jest takim moim młodzieńcem.
Tak, moje plecy, Ola.
Ale zdradzę wam, bo jeszcze tego, no nie wszyscy to wiedzą, że Piotrek jest ode mnie młodszy. Upsi! Ile jesteś ode mnie młodszy?
Trzy miesiące.
Pół roku!
Trzy miesiące tylko.
Trzy miesiące.
Sobie.
Ale jednak wciąż młodszy.
Młodszy, ale bardziej dojrzały.
Bardziej dojrzały płciowo.
Nie tylko.
<laughs> Powiedziałam to na głos.
I życiowo.
Nie wiem, nie wiem, co życiowo, kochany, to wiesz, ja już miałam bagaż doświadczeń, jak ty na chleb mówiłeś pep.
Tak, życiowo, kochana. No to co? A, a jak ty na kupę papu, <laughs> to ja już wiesz gdzie, po wydmach chodziłem z winem w ręku.
Pamiętaj, że film będzie na YouTubie, a temat kupy to jest tabu!
Wycenzurujemy.
Dobra, wszystko fajnie, cudowny spacer, wspaniały park, ale przy tym wszystkim trzeba wrócić jeszcze do samochodu, który znajduje się na końcu bardzo wysokiej góry, <laughs> po której musimy się wspiąć.
Ja chcę tą ziemię z tym domem.
No, fajna ziemia z domem. Patrz, ale ktoś wiele lat temu go musiał opuścić. Idziemy tam?
Nie chcę mi się, mam eleganckie buty.
Uwielbiam opuszczone budynki. No faktycznie. A ja w moich sneakersach Polańskiego, ale miałyśmy iść z Asią tylko na kaweczkę. W międzyczasie jeszcze Piotrek do nas przyjechał, no i tak wyszło, że byliśmy obok Parku Oruńskiego, więc jak moglibyśmy nie skorzystać i tu nie przyjść, jak to jest tak pięknie. Poza tym trzeba spalić tego tłustego naleśnika. Dziewczyny dzisiaj nocują u babci, a my jedziemy do naszych przyjaciół na imprezę urodzinową, ale taką delikatną, że tak powiem, dosłownie na chwilę. Yy, więc, kochani, było mi bardzo miło nagrywać siedmiodniowe wyzwanie vlogowe i bardzo ubolewam nad tym, że to jest ostatni film z tej serii. Aczkolwiek bardzo mi się podobało. Dajcie mi znać, czy wam również, bo jak tak, to takie tygodnie vlogowe będziemy sobie po prostu nagrywać co jakiś czas. Yy, chociaż one się wiążą naprawdę z dużą ilością pracy i taką, wymuszają taką bardzo dobrą organizację, yy, bo jednak montaż filmu trochę czasu zajmuje, potem renderowanie, potem uploadowanie na YouTube'a. Same widziałyście, jak to było. Jednego dnia film był rano, innego dnia był wieczorem. To oczywiście jest zależne od różnych czynników. Zdejmę sobie okulary, żeby spojrzeć wam głęboko w oczy. No, także kochani, to tyle. No, życzę wam wszystkiego dobrego i widzimy się niedługo w kolejnym filmie. Pa!